Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszne ciasteczka, rogaliki z różą. Bez dłuższego wyrabiania, bez rośnięcia, drożdżowo kruche, pyszne rogaliki z różą. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę i piszcie komentarze. Zrobimy dzisiaj pyszne rogaliki z różą. Bardzo prosty przepis. Oczywiście, jak ja zawsze mówię, prosty. Pewnie, że prosty, nie bójcie się piec, gotować. Wszystko się uda. I teraz przygotujemy sobie. Tu mamy sto osiemdziesiąt gramów kwaśnej śmietany. Do tego dodaję cztery deko drożdży, płaską łyżeczkę cukru. To mieszam. I nie czekam, żeby to wyrosło. Nie, nie ma takiej opcji, więc mówię szybki, super, nic nie czekamy, żeby to urosło. Wymieszamy dokładnie, rozgniotę te drożdże. Mam trzysta gramów mąki, do tego trzy żółtka, <clears throat> pół kostki masła. Ścieram z lodówki. Tak, to fajnie się trze, bo jest zimne. I dokładam do tego właśnie przygotowaną śmietanę i drożdże. I zagniatamy to ciasto. Na razie wymieszam. Za chwilę to ręką zagniotę. Dzieliłam ciasto na połowę. Jedną sobie rozwałkuję, jedną odłożę. Także widzicie, nic nie czekamy, nic nie rośnie. Wszystko od razu robimy. Tutaj się rozbijam, kamera mi na ramieniu siedzi. To normalnie bliziutko. Muszę troszkę podsypać mąką. Aha, tutaj jeszcze z tych żółtek mam białko i cukier, bo będziemy sobie już to przygotuję, obtaczać później, znaczy pokażę Wam wszystko, zaraz Wam wszystko pokażę. Dobra, najpierw wałkuję. No i teraz kroimy sobie, to tak. No muszą, mi, muszą powstać trójkąty, żeby powstały rogale. No więc ja sobie będę kroić tak. Tak sobie jakoś muszę kroić. Gdzieś tam właśnie tu. A ten trochę za cienki, dobra, ten mi się, to sobie zrobimy tak. I tak. To tak burczy komuś tu w brzuchu. Ja nie wiem, czy Maciek głodny? Chyba głodny. Dobra, i teraz tak. Mamy tu marmoladę przygotowaną różaną. Nakładamy sobie i zawijamy. Do środeczka, tak, żeby nam ta marmoladka nie wyciekła. Zwijamy. Piękne, o. Rogaliki. Takiego rogalika moczymy w białku, cukrze i proszę. I na blachę. I mamy. I raz, dwa, trzy. Cała będzie produkcja. Szybciutko rogalików. I teraz piekarnik sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Błyskawicznie. Macie pyszne rogaliki. One są, teraz są rewelacja, gorące, ale super, ale na jutro to samo. Tak samo mogą smakują. Możecie je trochę odgrzać, ale nawet nie trzeba, bo one są, zatrzymują taką świeżość, utrzymują przez dwa dni. Spoko. Także smacznego, pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.